Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję dość niedrogiej klawiatury mechanicznej od firmy Tracer. Jest to klawiatura GameZone Illuminato U S B, czyli klawiatura mechaniczna na przełącznikach mechanicznych Outemu Blue, wyposażona w bardzo ciekawe kolorowe L E D y oraz odłączaną podpórkę pod nadgarstki. Co jeszcze zobaczycie w tej recenzji? Dodam tylko, że cena jest naprawdę kusząca i macie ją w opisie filmu. Możecie w każdej chwili sprawdzić, ile aktualnie ta klawiatura kosztuje w polskich sklepach, gdzie jest jakaś promocja, gdzie jest najtaniej. Zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! Tracer GameZone Illuminato to klawiatura mechaniczna. Wyposażona jest w przełączniki typu Outemu Blue. Deklarowana żywotność tych przełączników to pięćdziesiąt milionów kliknięć. Przełączniki typu Blue charakteryzują się specyficznym kliknięciem przy aktywacji. Klawiatura posiada dziesięć klawiszy multimedialnych oraz odłączaną podpórkę pod nadgarstki. Posiada oczywiście funkcję anti-ghosting oraz chociażby blokadę klawisza Windows. Dostępne jest tutaj także wielokolorowe podświetlenie i sześć trybów pracy tych L E D ów. Mamy także sześć stopni, jeśli chodzi o poziom jasności L E D ów. Klawiatura posiada także możliwość nagrywania makr. Przed nami jeden z najtańszych w tej chwili na rynku mechaników od firmy Tracer, klawiatura Illuminato U S B z serii GameZone. Jak widzicie, mamy taką dość klasycznie wyglądającą klawiaturę mechaniczną, bez obudowy górnej, czyli wszystkie klawisze są widoczne, te same przełączniki. Mamy też bardzo ciekawe L E D y wielokolorowe. Natomiast nie są to L E D y R G B, po prostu dany rząd ma dany kolor, e, tego podświetlenia, dlatego całość tworzy, mm, ciekawą mieszankę, natomiast te kolory są tylko i wyłącznie pojedyncze, po prostu są wymieszane na całej klawiaturze. Mamy podpórkę odłączaną, wczepianą normalnie na plastikowe elementy, bez żadnych magnesów. No szkoda, e, taka magnetyczna jak dla mnie jest lepsza w montażu. Klawiatura z zamontowaną podpórką wygląda tak. Ta podpórka i tak jak dla mnie jest, e, tutaj zbędna, ponieważ jak do moich dłoni to i tak one leżą na blacie, nie na podpórce, więc ja sobie jej ogólnie do testów nie zakładałem, bo nie widziałem tutaj potrzeby stosowania jej. Natomiast sama klawiatura z bliska wygląda naprawdę nieźle. Mamy tutaj metalowy front, także metalową obwódkę dookoła, która jest fajnym takim akcentem klawiatury. I klawiatura ma też coś fajnego, czyli L E D y po bokach, które możemy sobie też konfigurować, zmieniać ich, e, tutaj kolor. Patrzcie.
Więc też całkiem fajnie. Z drugiej strony dokładnie tak samo. Za chwilkę zobaczycie po ciemku, jak to wygląda. Jeśli chodzi o tył klawiatury, to mamy możliwość poprowadzenia przewodu tutaj trzema miejscami, albo środkiem, albo bokami. Mamy solidne antypoślizgi oraz gumowane podwyższenia, co sprawia, zobaczcie, że ta klawiaturka dość dobrze trzyma się blatu, a ze złożonymi naprawdę nieźle. Oczywiście nie zabrakło odrobiny multimediów, czyli chociażby odtwarzacza play, pauza, stop, a druga funkcja to głośniej, ciszej wyłączenie dźwięku. Tutaj na samym końcu mam też ukryty kalkulator, no a tutaj są klawisze do zarządzania tymi wszystkimi funkcjami L E D ów. Jest też blokada klawisza Windows standardowo i mamy układ typu U S, czyli mały Enter, długi Backspace, długie shifty. Są to przełączniki Outemu Blue, czyli posłuchajcie, jak pracują. Tak więc dość głośne i muszę tutaj przyznać, że czasami w testach Enter mi się przycinał. Trzeba go było jeszcze raz mocno wdusić, żeby wyskoczył. Natomiast nie zdarzało się to jakoś nagminnie, raczej bardziej sporadyczne przypadki. Co do samych nakładek, no są takie powiedzmy standardowej jakości, dość dobre, natomiast są gładkie, ale wyprofilowane tak, żeby palec dobrze nam tutaj leżał. No i same przełączniki miałem Wam pokazać, więc już łapiemy, proszę bardzo. Mamy właśnie przełączniki Outemu Blue o deklarowanej żywotności pięćdziesięciu milionów kliknięć, tak więc tyle samo co w Cherry, co w Kailhach. Jak to wyjdzie w praktyce, nie wiem, ponieważ tak długo ich aż testować raczej nie będę. No i jeszcze jedna ważna rzecz, czyli możliwości L E D ów. Już Wam to pokazuję. Ok, myślę, że poziom światła jest w tej chwili wystarczający. Więc zobaczcie, mamy te L E D y na boku, które są całkiem przyjemne. Widać też tutaj te rzędy podświetlone na różne kolory: czerwony, niebieski, czerwony, zielony, fioletowy i na dole biały. Jakość tych L E D ów jest, powiedziałbym, całkiem dobra, ładne, czytelne jest to podświetlenie, nie sprawia to problemu. Możemy sobie oczywiście ściemnić, wyłączyć. To jest maksymalny poziom. Mamy też prędkości efektów. Efekty już Wam pokazuję. Mamy efekt oddychania, czyli taki bardzo klasyczny. Możemy go sobie właśnie przyspieszyć lub spowolnić. I to dotyczy wszystkich efektów. Bardzo wolne oddychanie, albo takie dynamiczne, szybkie, albo coś pomiędzy oczywiście. Kolejny efekt to podświetlenie takie reaktywne, czyli to, co naciskamy, się nam tutaj zapala. Tak samo może być albo szybkie, albo takie powolne wygasanie. Zobaczcie. Wtedy myślę, że ciekawiej to w tym trybie wygląda. Jeszcze raz Wam pokażę zarządzanie bocznym.
Też fajna ozdoba. Mamy też taki tryb, rozchodząca się fala uderzeniowa. Następnie coś takiego. I jeszcze takie mieniące się kolory. Tutaj częstotliwość pracy kamery z tymi diodami się nie do końca zgrała, ponieważ one tak delikatnie drżą, jak patrzycie na te efekty. Natomiast te L E D y świecą jak najbardziej stałym światłem, bez żadnego migotania. Więc to są po prostu niedoskonałości kamery. Mamy także tryb tutaj programowania makr. Wybieramy sobie, programujemy, zapisujemy. Mniej więcej tak to się odbywa. Mamy jeszcze rzut oka na takie już kompletne tutaj egipskie ciemności. Zobaczcie. Całkiem ładnie bym powiedział. Naprawdę czytelne, fajne L E D y. No dobrze, pora sprawdzić anti-ghosting tej klawiatury i jak on się sprawdzi w akcji. Na początek standardowo próbuję wcisnąć dziesięć klawiszy jednocześnie. Nie ma z tym żadnego problemu, zobaczcie. No i jedziemy losowe kombinacje. Jak najbardziej wszystko tutaj nam wchodzi. Można wcisnąć naprawdę wiele klawiszy jednocześnie, na pewno ponad dziesięć, ponad piętnaście nawet tutaj wychodzi, brakuje aż palcy. Po prostu trzeba stwierdzić, że anti-ghosting w tej klawiaturze jest naprawdę solidny, udany. Recenzja za nami, pora na podsumowanie. Klawiatura Tracer GameZone Illuminato U S B nie jest jakimś cudem techniki, jest to po prostu tania klawiatura mechaniczna dla osób chcących mieć pełnowymiarową, pełnoprawną klawiaturę z klawiszami multimedialnymi, z dość dobrym anti-ghostingiem, z ciekawym podświetleniem, nie wydając więcej niż trzysta złotych. To właśnie mamy tutaj. Klawiatura kosztuje dwieście pięćdziesiąt do dwieście siedemdziesiąt złotych, tak około można ją już kupić, więc nie jest to jakiś wydatek wielki. Kosztuje tyle co dobra klawiatura membranowa. Natomiast co do przełączników Outemu Blue, no nie są idealne. Spotkałem się tutaj z nimi pierwszy raz w praktyce i niestety czasami nie byłem zadowolony z ich pracy. Chociażby Enter, który dość często lubił się blokować, a jakby nie było, jest to jeden z najważniejszych, najczęściej używanych klawiszy na klawiaturze. Nie wiem, czy to jest wada jednego modelu, jakaś usterka nielicznych egzemplarzy, czy jest to coś, co występuje masowo. W każdym razie u mnie taka rzecz się działa. Mam nadzieję, że producent poprawi ten Enter i na pewno klawiatura na tym zyska. Ogólnie produkt w tej cenie dość udany, dość fajny. Jeśli chodzi o klawiatury poniżej trzystu złotych, no to jest to jeden z ciekawszych mechaników ostatnich kilku miesięcy.
Tak więc na dzisiaj to by było wszystko. Jeśli film ten Wam się spodobał, przydał, zasubskrybujcie proszę mój kanał. Dziękuję Wam na dzisiaj za obejrzenie tego filmu. Widzimy się w kolejnych filmach, których na kanale jest już ponad tysiąc dwieście sztuk, więc jest co oglądać. Pozdrawiam Was, cześć!